Wiosna przyszła.
Wybaczcie, że to tyle trwało, ale padam z nóg.
Witam. Dziś zabiorę was do szpitala. Zapraszam.
Angelika Pawliszyn przywozi do szpitala nieprzytomnego kolegę.
Chodź.
Siedemnastolatek ma rozbitą głowę i jest w ciężkim stanie. Dziewczynie towarzyszy jej chłopak, który jest kuzynem pacjenta. Nastolatek jest pod wpływem alkoholu.
No szybciej, rusz się!
No już idę, już. Co mu, co? No
Wyciągnij go.
Tak w miejscu publicznym? Angelika!
Rusz się i idź po jakiegoś lekarza.
No już idę.
Mikołaj! Mikołaj, obudź się, słyszysz mnie, Mikołaj?
Teraz to obudź się, a keczupu nikt mu nie chciał pomóc otworzyć.
Obudź się, słyszysz mnie, Mikołaj?
Nastolatkowie byli razem na imprezie. Kuzyn pacjenta założył się z nim o swoją dziewczynę. Obiecał, że mu ją odda, gdy ten wstrzyknie sobie dożylnie wódkę.
What the fuck? Operator jego wieloryba ma iście ułańską fantazję. Zadanie na dziś. Wstrzyknij sobie wódkę. Mamo, masz strzykawkę i pół litra, bo Whale'a leveluje.
Pacjent wstrzyknął sobie alkohol, po czym stracił przytomność i uderzył głową o chodnik.
Dobra, a gdzie on jest?
Przed szpitalem w aucie.
Ula, daj mi polar jakiś.
Polar. Najlepsze lekarstwo na wstrzykniętą gołdę.
Chłopak uderzył głową o krawężnik. Aha, dobra, bierzemy. Dobra. Twój kolega jest pełnoletni?
Nie, on ma dopiero 17 lat.
Ale IQ jak Nikola Tesla.
Nie mam, nie wiem dokładnie co się stało, ale musisz wezwać ciotkę, bo on nie może mieć jakichś badań czy coś. No ty nie musisz przecież, ale ważna jest ciotka.
Ciotkę to Mikołaj ma na twarzy.
Jego dziewczyna jest na niego wściekła. Wie o zakładzie, ale nie ma pojęcia, że nastolatkowie założyli się właśnie o nią.
Ale co ja mam mu powiedzieć?
No co, no prawdę.
I co mam mu powiedzieć, że sobie idiota strzyknął żyłę w wódkę?
Nie dość, że Mikołaj wstrzyknął sobie wódkę w żyłę, to w dodatku wstrzyknął sobie żyłę w wódkę.
Wstrzyknął żyłę w wódkę.
Tak powiedział? <laughs> No fajnie.
Nie wiem, powiedz o wódce, powiedz cokolwiek, ale możesz już iść?
Nie, nie mogę, nie mam siły.
Ja nie wiem, jak można być takim kretynem i wstrzyknąć sobie wódkę w żyłę.
Z Kopernika na początku też się wszyscy śmiali.
No ale martwię się o tego Mikołaja, no uderzył się w głowę.
A echo mu prawie zęby wybiło.
Doktorze, bradykardia 45 na minutę, hipotonia 70 na 40, obniżona saturacja 89.
Szybko rób glikemię z palca i podajemy tlen, szybko.
Ale on przeżyje.
Jeśli tak, to Darwin zacznie wątpić w swoje teorie. Bohaterem drugiego wątku tego odcinka jest ośmioletni Jaś Pawłowski, który również nie potrafi prawidłowo posługiwać się keczupem.
Już spokojnie, spokojnie, Jasiu, zaraz przyjdzie pan doktor.
A tak swoją drogą, nie mógł mu z tej gęby zmyć tej krwi? Co to jest za serial? Szpital czy Gra o Tron?
Mężczyzna nie ma pojęcia, że jego żona znęca się nad synem. Dużo pracuje i rzadko bywa w domu.
Boli mnie też ręka.
Ręka? Chyba ta, co?
Tak.
Pokaż.
Tak. Ała.
No tutaj mamy poważny obrzęk.
No pani doktor, on ma już 8 lat.
Ja naprawdę dużo pracuję, późno wracam do domu. No, żona rzeczywiście często mówi, że Jaś coś sobie zrobił.
A nie zauważył pan u niego jakiegoś dziwnego zachowania?
Wyciął sobie na przedramieniu płetwala błękitnego, ale teraz młodzież tak się bawi.
Przecież jemu nic nie będzie.
Tak, nic mu nie będzie, to się może zdziwisz, ale lekarz mówi, że on może umrzeć.
Przestań już pieprzyć i zawieźmy na tą imprezę.
Tomek, ty mnie słyszysz?
Nie wiem, czy kocham Tomka. No przecież on nie ma żadnych ludzkich odruchów.
Przecież ciągnął browara.
Tylko nie mów nic mojej mamie, dobra?
Tomek, Tomek, gdzie jest Mikołaj? Co z nim?
Taka duża pani, a nie wie, że Mikołaj nie istnieje.
Tomek, jeżeli teraz stąd wyjdziesz, możesz równie dobrze zapomnieć o mnie, rozumiesz? Wracaj.
Dobra, ale jak tylko mu się poprawi, to wracamy na tą głupią imprezę.
Skoro impreza jest głupia, to czemu tak bardzo chcesz tam wrócić, mistrzu logicznego myślenia?
Matka pacjenta jest przerażona jego stanem.
Przepraszam, proszę przygotować pacjenta.
Dobrze. Jestem matką Mikołaja, co mu jest?
Nic takiego. Kojarzy pani Toadiego z Gumisiów? No to Toady to przy nim geniusz.
Domagam się szacunku, ty, tyranie!
Pani syn prawie 4 promile alkoholu ma we krwi teraz.
Jezus Maria.
Wszystko w porządku?
Oczywiście, że nie w porządku. Jej syn przegrał casting na przydupasa księciunia.
Toady, czyżbyś się mazał?
Spadł ze schodów, no, rozbił sobie głowę. Co miałem zrobić?
Stało mu się coś?
No, ma rozbitą głowę.
No Jezu, nie mogłeś mu jej zabandażować w domu, musiałeś go przywozić do szpitala.
Zabandażował, ale twarz Jasia i tak wyglądała jak sandały zakonnicy podczas okresu.
Matka chłopca jest bardzo zdenerwowana. Obawia się, że wyjdzie na jaw, że bije syna.
Dzień dobry, rozumiem, że pani jest mamą, tak?
Dobry,
Jasia?
Nie tatą, ale do twarzy mi w blond włosach do ramion.
Poza tym on ma bardzo dużo siniaków. Ja podejrzewam, że ktoś go bije.
No chyba pani żartuje. Czy pani sugeruje, że ja biję własne dziecko?
Trochę nieprzyzwoicie byłoby tłuc obce.
Jeżeli pani nie wyrazi zgody, to ja będę musiała zadzwonić po pomoc społeczną.
No nie, no nie. Jak pani śmie w ogóle straszyć mnie opieką społeczną? Jasiu, Jasiu, powiedz, czy ktoś cię bije?
Jasiu, czy ktoś cię bije? Odpowiadaj uczciwie.
Spokojnie, Jasiu, wszystko będzie dobrze, wiesz?
To jest moje dziecko i to ja będę decydować o tym, co jest dla niego najlepsze, a co nie.
Dokładnie. Na palcach jednej ręki można policzyć dzieci, które umarły na skutek techniki wychowawczej znanej jako buła łokieć.
Pani syn właśnie zaczął odzyskiwać przytomność. Proszę ze mną, dobrze?
Dzięki Bogu.
Nie, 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 to tutaj. Przenieśliśmy go na salę obserwacji.
On się założył, a ja poszedłem po strzykawkę.
Ale kto? Mikołaj, kto się założył?
No ja się założyłem, co?
Dziecko, o czym ty w ogóle mówisz?
Gdzie ja w ogóle jestem?
Jak to gdzie? W knajpie. Nie widzisz ile strzykawek?
W szpitalu, spokojnie,
Mikołaj,
Jak to?
zajmiemy się tobą.
Gdzie? Ja nic nie widzę. Co to za ludzie są w ogóle?
Barman i kelnerka.
Tomek powiedział, że jak wstrzyknę sobie wódkę, to ona będzie moja. Zostawcie mnie.
No tak, to wszystko tłumaczy. Ja wcześniej nie zauważyłem, że on jest rudy.
Czyli jednak go do tego namówiłeś.
Oj, Barbara, daj spokój, jesteś zdenerwowana, ty nie myślisz logicznie.
Łatwo ci powiedzieć, daj spokój, ale to ja mogę stracić dziecko, nie ty!
Nie mówi się stracić dziecko, tylko 500+.
Mężczyzna wie, że teść nigdy go nie lubił, ale nie rozumie, dlaczego oskarża go o znęcanie się nad chłopcem.
Kocham Jaśka, chciałem go adoptować, ale Hanka nie pozwoliła.
Słuchaj, jak chcesz się bić, to znajdź sobie równorzędnego partnera, a nie znęcaj się nad dzieckiem bezbronnym.
Ale jak równorzędnemu partnerowi coś się stanie, to ciężej go będzie wrzucić do śmietnika. To jest najgorsza rzecz, jaką w tym miesiącu powiedziałem.
Głównie dlatego, że ciężko z tym polemizować.
Kuzyn zatrutego alkoholem nastolatka niecierpliwi się. Nie chce już dłużej być w szpitalu i zamierza wrócić do znajomych na imprezę.
Jadę stąd, nie chcesz mnie zawieźć, to sobie sam pojadę.
Ty jesteś pijany.
Oj, tam podczepi się pod kolumnę Macierewicza i będzie na miejscu za 10 minut.
Tymczasem chłopiec, który jest bity przez matkę, jest już po prześwietleniu klatki piersiowej i nadgarstka.
Ze zdjęciem klatki.
A co tam?
Spójrz, są ślady po pękniętych żebrach.
Może Pan Bóg chciał stworzyć drugą Ewę? Nie obwiniajcie od razu matki, jest wszystko możliwe.
Zawoła pani tatę, dziadek z babcią mieli przyjść.
Oczywiście, zawołam twoich rodziców.
Ale tylko tatę i dziadków.
Ale dlaczego nie chcesz, żeby mama do ciebie przyszła?
Bo zamiast kujtki założy mi Nelsona.
Ale co, mama cię uderzyła? Tak?
Rozlałem herbatę i zdenerwowałem mamę. Biła mnie i szarpała.
Na co ty chciałeś za rozlanie herbaty? Order Orła Białego?
Nie bój się, kochanie. Naprawdę, już nikt cię więcej nie skrzywdzi, wiesz?
No chyba, że pan od WF-u jednak będzie chciał coś w zamian za te wszystkie cukierki.
Mówił mi, że to się zdarza bardzo często. Nawet dzisiaj uciekał przed matką i spadł ze schodów. My ze swojej strony oczywiście zawiadomiliśmy już policję i dział socjalny.
Mina tej pani wygrała ten odcinek. It's official.
Nawet dzisiaj uciekał przed matką i spadł ze schodów.
I ty wierzysz temu gówniarzowi, tak?
A ty myślisz, że po tym wszystkim tobie uwierzę? Mały spadł z tego, mały spadł z tamtego? Jak możesz go bić? To niewinne dziecko.
A herbatę kto wylał? Krasnoludki?
To niewinne dziecko, nie masz serca? Jak możesz bić własne dziecko?
To był nowy dywan.
Nastolatek czuje się już dobrze.
Tak bardzo się o ciebie bałam.
Tak, wiem, mamo. Zachowałem się jak idiota. To, co zrobiłem, było mega głupie.
Oj dobra, przecież jesteś rudy. Żartuję, pozdrawiam wszystkich rudych. Środkowym palcem, żartuję.
Po 5 dniach pobytu w szpitalu Jaś Pawłowski wychodzi do domu. Przeciw jego matce wszczęto postępowanie sądowe w celu odebrania jej praw rodzicielskich.
To już niestety koniec tej fascynującej przygody w szpitalu. Dzięki temu materiałowi wiemy, co się robi z wódką.
Wybaczcie, że to tyle trwało.
Ogłoszenia parafialne. Pamiętajcie, że cały czas możecie zamawiać moją najnowszą książkę z dedykacją oraz autografem pod mailem niekrytykrytyk@gmail.com. Po drugie, pytanie dla was. Jaką wy znacie kreatywną metodę przyjmowania napojów? Piszcie. To na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buja!